Gdy człowiek miał 15 lat, to żeby go coś bolało, to musiał spaść z drzewa. A gdy ma 30, 40 czy 50 lat, to wystarczy, że się źle wyśpi. A przecież boleć nie musi, bo w dobrej formie można być bez względu na wiek. Dlatego dziś opowiem, jak spać, by się wyspać i nie bolało w plecach. Zapraszam. Zanim przejdziemy do łóżkowych spraw, mam bardzo ważne ogłoszenie. W tym roku, standardowo jak co roku, 25 maja mam urodziny, a jak moje urodziny, to zawsze duża promocja na wszystko, co jest na mojej stronie człowiekuruszsie.pl. Dlatego od 22 do 24 do północy wszystkie produkty, zarówno fizyczne, czyli paraletki, kółka gimnastyczne, jak i programy treningowe są przecenione aż o 20%. Więc jeśli interesuje Cię mobilność, chcesz poprawić zakresy ruchu, dużo siedzisz, a chcesz się lepiej poczuć we własnym ciele, to wtedy program Mobilne Ciało. Jeśli wolisz zadbać całościowo o sylwetkę, chcesz zrzucić trochę zbędnych kilogramów, chcesz wzmocnić mięśnie, chcesz poprawić kondycję, chcesz nauczyć się jeść, to wtedy program Wszechstronne Ciało. A jeśli już jesteś na pewnym etapie zaawansowania i chcesz budować funkcjonalną masę mięśniową, to wtedy program Forma na Kółkach jest dla Ciebie. Zresztą w opisie filmu podlinkuję tutaj bardziej szczegółowe informacje, a póki co pamiętajcie, że do 24 do północy obowiązuje promocja, później będzie aktualna cena. Wracamy do materiału. To, że sen jest bardzo ważny, myślę, że wie chyba każdy. Jednak nie liczy się tylko jego długość, ale przede wszystkim jakość. Na jakość snu wpływ ma wiele czynników, m.in. odpowiednio ciemne pomieszczenie, dostęp do świeżego powietrza, odpowiednia temperatura, brak dźwięków, odpowiedni rytm dobowy, właściwa dieta, nawodnienie i wiele, wiele innych czynników. My dziś jednak skupimy się na pozycji w czasie snu, czyli jaką pozycję przyjmować, aby nasze ciało było ułożone optymalnie, aby mogło się odprężyć, rozluźnić i regenerować w sposób właściwy. Jak pewnie wiecie, w kręgosłupie występują naturalne, fizjologiczne krzywizny. Lordoza szyjna, kifoza piersiowa, lordoza lędźwiowa i kifoza krzyżowa. Oczywiście na co dzień nasz kręgosłup może, a nawet powinien się zginać, prostować i rotować, aby był w pełni ruchomy i odżywiony. Jednak w czasie snu chcemy, aby całe ciało odpoczywało i się regenerowało, a do tego potrzebujemy maksymalnie wygodnej i neutralnej pozycji kręgosłupa. Aby się wyspać i nie bolało w plecach, najlepiej jest spać albo na plecach, albo na boku. Wtedy najłatwiej przyjąć neutralną pozycję kręgosłupa.
Jeśli chodzi o pozycję na boku, mamy tutaj dwie opcje: rozbudowaną i podstawową. Rozbudowana to opcja z trzema, a nawet czterema poduszkami. Jedna jest pod szyją, może to być taka wyprofilowana albo zwykła płaska poduszka, ważne, żeby nie była zbyt wysoka. Druga jest pod bokiem, aby stabilizować odcinek lędźwiowy i zapobiegać wygięciu. Trzecia jest między nogami, gwarantując brak rotacji w biodrach. Czwarta może być przytulona przed sobą, dzięki temu obręcz barkowa odpoczywa. Jeśli nie masz albo nie chcesz korzystać z tylu poduszek, to możesz po prostu leżeć na boku. Zwróć uwagę, czy kręgosłup jest ustawiony w sposób neutralny i tyle. Druga bardzo dobra pozycja to pozycja na plecach. Rozbudowana to poduszka jest pod głową, stabilizując odcinek szyjny, druga jest pod udami, dzięki czemu nasz odcinek lędźwiowy odpoczywa, a dwie pod rękoma, w przypadku na przykład gdy mamy problem ze stawami ramiennymi. Zaś podstawowa wersja to poduszka pod głową i opcjonalnie ta pod uda. W jakich pozycjach nie spać? W takich, gdzie dochodzi do asymetrii i brakuje neutralnego ustawienia kręgosłupa, czyli na brzuchu ze skręconą głową, na plecach, ale z głową skierowaną w bok lub w innych dziwnych, asymetrycznych pozycjach, w jakich często zdarza się nam spać.
Wiem, co powiecie. Kto śpi całą noc w tej samej pozycji? Oczywiście, nawet jeśli się położymy prawidłowo, to bardzo możliwe, że po chwili ta pozycja ulegnie zmianie i znowu będziemy spać pokrzywieni. Jest rozwiązanie.
To normalne, że tak jest, ale zazwyczaj jeśli w ogóle zaczniemy zwracać uwagę na to, w jakiej pozycji śpimy, to się okaże, że gdy ciało się przekręci, to często się przebudzimy w nocy. Wtedy po prostu warto wrócić do dobrej pozycji i spać dalej. Z czasem ciało przywyknie, że ta pozycja jest wygodna i odprężająca i łatwiej będzie ją utrzymać. Oczywiście w czasie nocy można spać na obu bokach i na plecach, co będzie jeszcze korzystniejsze.
Jeśli te informacje dla Was były przydatne, to to jest dobry moment, żeby skopiować link z przeglądarki i wysłać ten materiał do cioci, wujka, mamy i do kogokolwiek, dla kogo ten dobry sen jest istotny, a kto czasem skarży się na to, że go boli w plecach, jak się krzywo wyśpi. Oczywiście przypominam jeszcze, że do 24 maja do północy obowiązuje promocja na moje programy treningowe. Takie promocje zdarzają się niezwykle rzadko, więc teraz jest naprawdę dobry moment, żeby skorzystać. Tyle na dzisiaj, widzimy się niebawem, do zobaczenia, cześć.